W Przemkowie odbyło się 23. Dolnośląskie Święto Miodu i Wina. W miejskim parku pojawiły się prawdziwe tłumy. To sztandarowa impreza na terenie powiatu polkowickiego.
Ja się bardzo cieszę, że frekwencja dopisała i mam pozytywny sygnał od mieszkańców, że naprawdę warto to kontynuować. I mam taką małą niespodziankę, że w przyszłym roku mamy zamiar rozbudować święto. Będzie jeszcze więcej tego, co dobre, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Sprzedawcy do Przemkowa przyjechali z całej Polski. Odwiedzający mogli więc zatem na stoiskach kupić niemal wszystko. Oprócz miodu i wina królowały także swojskie wędliny czy chleby. Nie zabrakło ponadto rękodzieła, świec z wosku pszczelego czy naturalnych mydeł. Przygotowano także strefę gastronomiczną.
Przemków łączy i uważam, że to jest bardzo doskonała impreza, podczas której różni ludzie mogą się spotkać, porozmawiać i jednocześnie posmakować smakowitych miodów, win, wypieków. Wszystko tutaj mamy w Przemkowie.
Pszczelarze nie tylko sprzedawali swoje produkty, ale również opowiadali o swojej pasji. Chętnie dzielili się także wskazówkami przy wyborze miodu.
No, zagląda się tam raz w tygodniu do pszczółek zaglądamy i po prostu my nawet tak jak się przywiezie pszczółkę do domu czy coś, to potrafimy, jak mamy koło domu, odnieść ją z powrotem do ula, nie? Po prostu tak się nią opiekujemy, nie? Żeby tej pszczółki nie zniszczyć, bo ona pracuje dla nas, nie? Ta pszczółka. Wielokwiat jest bardzo ładny, ciemny, ten to jest taki wielokwiat jesienny, bardzo zdrowy jest. Rzepak jest bardzo ładny, czym bielszy, to jest prawdziwy rzepak. Akacja najlepiej się nadaje dla dzieci, dlatego że jest bez zapachu, po prostu jest bardzo słodka i to lubią dzieci.
To są wina z owoców, z przeróżnych owoców. Nie robimy akurat z winogron, tu jest na przykład gruszkowe, aroniowe, a te mołdawskie są z winogron i po prostu podczas procesu dodaje się do nich soki z różnych owoców, bo też są owocowe.
Bardzo dobry miód wrzosowy, tutaj z Borów Dolnośląskich. Mamy miód akacjowy, mamy miód lipowy, miód mniszkowy i miód nostrzykowy w tym roku. Wszystko z Borów Dolnośląskich, najczystszego regionu, można powiedzieć, w Lubuskim. No i te produkty oferujemy tutaj.
Organizatorzy zawsze starają się, by program Dolnośląskiego Święta Miodu i Wina był ciekawy dla odwiedzających. Na scenie prezentowały się lokalne zespoły, ale nie zabrakło też gwiazd wieczoru, takich jak zespół Weekend czy Cleo.